Dobry wieczór, Jakub Drzewiecki, zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej, a w serwisie między innymi siedemdziesięciolatek ofiarą pożaru. Kartka papieru ratująca życie. Nowy most na Krznie w Białej Podlaskiej. Nie żyje siedemdziesięciolatek, właściciel domu we wsi Baraki w gminie Zakrzew, który spłonął dziś rano. Z ogniem walczyło siedem zastępów straży pożarnej.
Zgłoszenie o tym pożarze otrzymaliśmy dzisiaj tuż przed godziną siódmą. Na miejscu podczas akcji gaśniczej zostały ujawnione zwęglone zwłoki mężczyzny. Jak się okazało, były to zwłoki siedemdziesięciolatka mieszkańca gminy Zakrzew. Na miejscu wykonywaliśmy czynności pod nadzorem prokuratora, prowadziliśmy oględziny. Był też biegły z zakresu pożarnictwa, który wstępnie określił, że do pożaru mogło dojść poprzez zaprószenie ognia. Teraz policjanci z Bychawy będą wyjaśniać szczegółowe okoliczności tego tragicznego w skutkach pożaru.
Z apelem o wożenie w samochodach kart ratowniczych, szczególnie w trakcie świątecznych wyjazdów, zwracają się strażacy. To schemat budowy konkretnego samochodu, a dzięki takim informacjom strażacy mogą znacznie szybciej prowadzić akcje ratunkowe. Filip Karman.
Zgłasza się Markoszów dla P S K.
Każda akcja ratownicza powinna trwać możliwie krótko, ale strażacy tracą czas, nie tylko na dojazd. Wyzwaniem są wzmocnienia konstrukcyjne czy instalacje nowoczesnych samochodów.
Jeśli są zaznaczone na takim schemacie, strażak, który prowadzi działania ratownicze, już wie, że w tych miejscach nie należy ciąć.
Ten schemat to karta ratownicza. W rzeczywistości zwykła kartka papieru w formacie A cztery zawierająca kluczowe informacje o danym samochodzie.
W którym miejscu są w samochodzie rzeczy czy urządzenia potencjalnie niebezpieczne.
Jak wzmocnienia konstrukcyjne pojazdów czy poduszki powietrzne.
Ale także napinacze czy zbiorniki. Stąd apel o posiadanie kart, niezwykle ważny w trakcie rozpoczynających się świątecznych wyjazdów. Świadomość społeczna jest niestety znikoma.
Nie słyszałam o tym.
Karty ratownicze nie słyszałem o tym, o tej całej akcji.
Nie, nie mam, ale słychał, <laughs> tak, słyszał, tak.
A dlaczego pan nie ma?
Nie wiem.
Posiadanie kart jest bagatelizowane szczególnie przez właścicieli drogich aut, często elektrycznych. Takich po naszych drogach jeździ około siedemdziesiąt tysięcy, a im starszy elektryk, tym problem robi się większy.
To płonie jak szalone, to są te baterie N M C.
Dlatego wyzwaniem jest lokalizacja instalacji czy zasilania baterii.
Ta bateria może się bardzo szybko zająć ogniem. No i temperatury tysiąc pięćset stopni, płomień nawet e, półtora metra wysokości.
I w takim przypadku strażacy na wydobycie ofiar wypadku mają kilkadziesiąt sekund, a w całej akcji karta może pomóc. Według badań dzięki papierowemu schematowi akcja ratownicza trwa krócej, nawet o dziewięć minut. O tym, że w danym aucie jest karta, informuje taka naklejka w lewym dolnym rogu szyby czołowej.
Strażacy wiedzą, że sięgają za owiewkę nad kierowcą i tam znajduje się ta karta.
To miejsce ogólnie przyjęte w całej Unii Europejskiej. Kartę można za darmo pobrać z internetu. Generowana jest automatycznie po podaniu numeru rejestracyjnego. Filip Karman, czternasta trzydzieści.
Dla Białej Podlaskiej to moment historyczny. Po pięćdziesięciu latach od powstania koncepcji marzenia mieszkańców stały się rzeczywistością i nowy most stał się elementem miejskiego krajobrazu.
Patronem mostu został Riad Haidar, lekarz, społecznik i poseł, który przez lata dbał o rozwój miasta.
Mój ojciec łączył ludzi, budował mosty międzyludzkie, budował mosty między sercami i chciałbym, żeby tak pozostało.
Taka chwila zdarza się w życiu miasta raz na kilka pokoleń. To nie tylko infrastruktura drogowa, to także poprawa bezpieczeństwa. Nowy most pozwoli skrócić drogi dojazdu.
Samochodów służb pomagających mieszkańcom w sytuacjach kryzysowych, straży pożarnej, karetek, by zbliżyć do siebie rodziny, przyjaciół, by skrócić drogę.
Korki się odblokują.
Bo nastąpi jakiś podział gminy.
Całe tiry od Warszawy będzie, i proszę pana, wszystko będzie szybszy ruch.
Święty Jozafat właśnie był zamordowany. Nie będę mówił przez kogo. W sposób bardzo bestialski, rzucony do rzeki, a w Białej znalazł schronienie i co nawiązają mu
Odbędzie się, nie będą takich korków na mieście.
Ta infrastruktura drogowa to nie tylko kolejna budowa, kolejna modernizacja, to inwestycja w przyszłość. Otwierając tą nową drogę, otwieramy nowy rozdział historii naszego miasta.
Inwestycję udało się zrealizować dzięki determinacji i współpracy Urzędu Miasta, wykonawców i mieszkańców, którzy poparli wniosek o jego budowę, zbierając ponad trzy tysiące podpisów.
Chciałem podziękować serdecznie wszystkim członkom Stowarzyszenia Budujemy Most oraz wszystkim osobom, które złożyły podpisy pod naszą petycją, która była tak naprawdę największą społeczną, miejską inicjatywą.
Nowy most powstał w rekordowym czasie czternastu miesięcy.
Mimo że tak krótki czas realizacji, to budowa miała też swoje problemy i dzięki osobom, które Z którymi współpracowaliśmy, udało się te wszystkie problemy rozwiązać i zakończyć inwestycje na czas.
Inwestycja otrzymała wsparcie rządowe w wysokości dwudziestu trzech milionów złotych. Inwestycja łączy mieszkańców zarówno dosłownie, jak i w przenośni.
Inwestycja, która ma dwojaki wymiar. Po pierwsze ten komunikacyjny, o którym mówił pan prezydent, a po drugie ten symboliczny, bo mosty łączą.
Nowy most ma długość dziewięćdziesięciu czterech metrów. Jest najdłuższym z pięciu mostów w Białej Podlaskiej.
A E D, czyli automatyczny defibrylator, trafił do Komendy Powiatowej Policji w Radzyniu Podlaskim. Jest zainstalowany na jednej ze ścian budynku i można z niego korzystać dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu.
Tutaj szybko możemy udzielić tej pomocy, zwłaszcza że zdarzają się sytuacje, gdzie ludzie zwracają się do nas z pomocą, czy przyjeżdżają, czy dzwonią, żeby tako, takiej pomocy im udzielić. Stąd też kierownictwo podjęło takie starania, żeby urządzenie znajdowało się na naszym stanie i służyło wszystkim, całej społeczności lokalnej, ale i osobom, które pojawiają się w Radzyniu.
Z badań wynika, że u osoby, u której doszło do nagłego zatrzymania krążenia, szybkie rozpoczęcie resuscytacji krążeniowo-oddechowej powoduje wzrost szans na przeżycie nawet do siedemdziesięciu procent. Aparat znajdujący się w radzyńskiej komendzie został dodany do aplikacji Ratownik. Można w niej sprawdzić lokalizację wszystkich defibrylatorów w całym kraju. To jest główne wydanie Panoramy, a przed nami kolejne informacje. Kolejne koziołki na szlaku lubelskich legend. I przedświątecznych jarmarków czas. Polacy coraz częściej obchodzą święta Bożego Narodzenia poza domem. Modę na świąteczne wyjazdy widać chociażby w biurach podróży. Co sądzą o tym mieszkańcy Lublina? Sprawdzał to Tomasz Maciuszczak.
Święta w domu czy poza nim? Ile osób, tyle opinii.
Z rodziną. A gdzie to już nieważne, ale w, w kręgu rodzinnym.
Kiedyś zdarzyło się być na wyjeździe takim rodzinnym w górach.
Ale z, do, z dochowaniem tradycji i tych wszystkich zwyczajów wigilijnych?
Tak, tak, była choinka, był Mikołaj, yy, Wigilia.
Oczywiście tradycyjne w domu z rodziną.
Faktem jest jednak, że coraz chętniej święta spędzamy poza domem. W internecie dużą popularnością cieszą się oferty kwater w górach, ale często wybieramy też dalsze podróże w cieplejszych krajach.
Czyli Dominikana, Wietnam, Malezja, Egipt, Oman, Emiraty Arabskie. To są te miejsca, gdzie klienci bardzo lubią wyjeżdżać w tym okresie zimowym, świątecznym.
W biurach podróży pozostało już niewiele ofert.
Obserwujemy, że z roku na rok te oferty w tym terminie cieszą się coraz większym zainteresowaniem i w tym roku również mieliśmy bardzo wiele zapytań o wyjazdy w tym terminie.
Szczerze mówiąc, nawet kilka dni temu już było to prawie niemożliwe, aby znaleźć jakikolwiek fajny wyjazd.
Niezależnie od osobistych preferencji, dziś spędzanie świąt poza domem już nikogo specjalnie nie dziwi.
Jeszcze dwadzieścia lat temu wyjazdy były czymś niezwykłym, z zainteresowaniem przyglądaliśmy się osobom, które decydowały się na przykład nie świętować, ale pojechać na narty albo pojechać do jakichś ciepłych krajów i tam być może spędzić jakiś wspólny wieczór, choć niekoniecznie świąteczny.
W tym roku świątecznym wyjazdom sprzyja kalendarz. Wystarczy wziąć jeden dzień wolnego, by móc cieszyć się pięciodniowym urlopem.
Święta Bożego Narodzenia to także czas refleksji. Ważne jest, by w tym okresie nie zapominać w szczególności o osobach potrzebujących, ubogich czy samotnych.
W Zamościu przez cały rok działa spichlerz świętego brata Alberta, z którego korzystać mogą wszyscy, w szczególności osoby w kryzysie ubóstwa czy wykluczenia. Spotkali się tuż przed świętami Bożego Narodzenia, by wspólnie podzielić się opłatkiem czy zjeść wigilijne potrawy.
Takim jakby punktem kulminacyjnym jest Wigilia z osobami potrzebującymi, korzystającymi z naszego spichlerza, ale też z wolontariuszami, bo bez wolontariuszy nic byśmy tego nie zrobili. Ja bym nie był w stanie ogarnąć całego tego dzieła.
Jak co roku przygotowane zostały paczki dla bliźniego. Odebrać można je było osobiście, ale tym, którzy nie mogli dotrzeć na miejsce, paczkę przywieźli wolontariusze.
W paczkach znajdują się rzeczy długoterminowe, takie podstawowe typu ryż, kasza, makaron. Skupiamy się też na produktach takich świątecznych, na przykład żeby pojawiła się ćwikła, żeby można było upiec sobie w domu spokojnie ciasto.
Są to paczki z darów od ludzi, którzy do kościoła przynoszą je. W tym roku wydaliśmy około stu pięćdziesięciu paczek. Było to wsparcie dla no, prawie stu pięćdziesięciu rodzin.
Do spichlerza brata Alberta w Zamościu przez całe święta i po świętach można przynosić zapakowane potrawy, które później trafią do potrzebujących.
W Krasnymstawie dzisiaj odbywał się jarmark bożonarodzeniowy. Jak co roku wystawcy oferowali rękodzieło czy świąteczne ozdoby. Nie zabrakło też wspólnego kolędowania.
Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła. Idziesz, panienko, taka czysta, jak świełko, Do Betlejem panienka szła.
Oprócz tego w tym przedświątecznym czasie tworzymy również dobro, mamy zbiórkę charytatywną dla dwóch chłopców potrzebujących pomocy. Także Krasnystaw zaczyna tętnić życiem. Jestem z tego bardzo zadowolony, bardzo dumny z mieszkańców. Cieszę się, że tak licznie włączają się w tego typu wydarzenia. Na naszym jarmarku bożonarodzeniowym mamy dzisiaj występ lokalnych e, naszych tutaj e, twórców, są między innymi nasze zespoły ze szkoły, mamy aktywne również tutaj seniorów, jesienne promyki. Ogólnie jest dużo rękodzieła, są twórcy ludowi, koła gospodyń wiejskich, które serwują przepyszne pyszności.
Jarmark Bożonarodzeniowy w Krasnymstawie przyciągnął mieszkańców i turystów. Stoiska przygotowali producenci z regionu, którzy oferowali rękodzieło, obrazy, figurki, wszystko związane ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia. Dzisiaj też po ośmiu latach w mieście otwarte zostało zadaszone lodowisko. To nie lada gratka dla miłośników zimowych aktywności i jak widać frekwencja dopisała.
Nie tylko w Krasnymstawie, ale także w Białej Podlaskiej i Lublinie można było dzisiaj przyjść i zrobić zakupy na świąteczny stół. Tutaj także odbywały się jarmarki bożonarodzeniowe.
Kiermasz wytwarzanych tradycyjnymi metodami regionalnych produktów, ozdób świątecznych czy rękodzieła, ale też wspólne kolędowanie. Mieszkańcy Białej Podlaskiej cenią sobie to wydarzenie.
Za jakość przede wszystkim, ponieważ to są takie wyroby regionalne, nasze, takie lubelskie, są przepyszne i robione z sercem.
To jest wspaniała tradycja, którą obchodzimy co roku. Jest naprawdę dobrze zaopatrzone są stoiska, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i dumni.
Co roku zaglądam na jarmark, szukam jakichś takich specjałów, czy wędliniarskich, pie, pieczywo, chleb. Poszukuję też ryb, bo jestem smakoszem różnych ryb.
Każdy smakosz mógł znaleźć coś dla siebie. Swoje stoiska przygotowało aż stu wystawców.
Tradycyjnie przyjeżdżają do nas nasi stali wystawcy, czyli pan z Litwy, nasz pan z Zakopanego. Mamy bardzo dużo wystawców z Białegostoku, z Hajnówki, z Mogilna też są wystawcy. No i tradycyjnie nasi regionalni, którzy przyjeżdżają rok w rok.
To już Lublin i jarmark, na którym swoje wyroby oferują producenci z całego regionu. Tu nie może zabraknąć tego, co na wigilijnym stole znaleźć się musi, czyli karpia, także w nieoczywistym wydaniu.
Pierogi z karpiem przede wszystkim. sto procent karpia tylko z przyprawy. Hit sezonu. Sprzedają się jak świeże bułeczki przysłowiowe, ale kto spróbuje jednego, kupuje dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt.
Jest też coś na słodko, jak chociażby sękacze z południowego Podlasia, od lat robione według tej samej receptury.
Główne składniki to jest masło, jaja, mąka, wiadomo, śmietana i odrobina soku z cytryny. Nie dodajemy żadnych spulchniaczy.
Nie brakuje też rękodzieła. Te stroiki są wykonywane ręcznie, co jest czasochłonne, ale i efektowne.
Potrzeba dużo cierpliwości, no bo to dosyć długi, długi proces. Tego nie da się zrobić na, na sztuki. Po prostu to jest rękodzieło, praktycznie każda rzecz jest inna, trudno znaleźć dwie takie same.
Na jarmark bożonarodzeniowy na rynku Starego Miasta w Lublinie będzie można wybrać się także w niedzielę.
Felicja, Wiktoria i Kryspin to nie imiona dzisiejszych solenizantów, a koziołków, których rzeźby zostały dziś odsłonięte na lubelskim Starym Mieście i w Śródmieściu.
To już kolejne rzeźby tworzące koziołkowy szlak legend.
Jak sama nazwa wskazuje, będziemy tymi koziołkami chcieli opowiadać mieszkańcom odwiedzającym nasze miasto różne historie, różne podania związane z naszym miastem, przybliżać im to, tą, tą historię, która jest bardzo ciekawa, która bardzo umiejętnie też nawiązuje do różnych miejsc, które na co dzień mijamy.
Wyposażony w kuszę Kryspin to obrońca miejskich murów. Można go spotkać w pobliżu Archikatedry Lubelskiej. Wiktoria ma ze sobą dwa nagie miecze i symbolizuje zwycięstwo. Stoi obok kościoła Pobrygitkowskiego, wybudowanego przez króla Władysława Jagiełłę w dowód wdzięczności po wygranej bitwie pod Grunwaldem. Z kolei Felicja trzyma w ręku skałę, która ma przynosić szczęście. Jej lokalizacja też jest nieprzypadkowa. To ulica Jezuicka naprzeciwko tak zwanego Kamienia Nieszczęścia.
Zauważyliśmy taką tendencję do lekkiego strachu przed kamieniem nieszczęścia. Widzimy, że jednak niektórzy obawiają się, że będą pewne konsekwencje przed dotknięciem tego kamienia. No a legendy tworzą się przez cały czas. Nigdy nie wiemy, czy jest prawdziwa, czy nie. Więc warto sprawdzić, czy po dotknięciu kamienia nieszczęścia kamień szczęścia będzie go odczarowywał.
Figurki mają przypisany kod Q R, który odsyła do opisu każdej z nich, a wkrótce w miejskiej przestrzeni pojawią się następne koziołki.
Kolejne osiem będziemy odsłaniać na wiosnę i tak cyklicznie będziemy Państwa informować. Chcemy zakończyć odsłonięcie wszystkich figurek do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego.
Obecnie lubelski koziołkowy szlak legend liczy czternaście figurek.
Najzdolniejsi młodzi tenisiści stołowi spotkali się w Kraśniku na ogólnopolskim przedświątecznym turnieju. Choć wielu traktuje ten sport jak dobrą zabawę, dla niektórych to ważny krok w stronę zawodowstwa.
Technika, technika i jeszcze raz technika.
Ten serwis się nauczy tego serwisu podkręcającego i, i top spina.
A jak ci wychodzi ten podkręcający serwis?
Dobrze.
Jednak nawet najlepsza technika ani zasięg ramion nie zagwarantują sukcesów w tenisie stołowym.
Nie każda zawodniczka ma takie coś. Te, jeżeli już się raz nauczę ruszać przy stole, biegać, to już zostanie.
Ale to chodzi o odczytywanie intencji rywalki, czy bardziej o sposób przemieszczania się?
O sposób przemieszczania.
Okej.
Trzeba, trzeba się ruszać na nogach po prostu.
To jednak arkana dla nieco bardziej zaawansowanych tenisistów. Ważne, by najmłodszym ukazywać tenis stołowy jako dobrą zabawę.
One traktują to tak jako zabawa, że dla nich to nie jest coś takiego, że się może potrafią zrazić czy czy nie wiem, całkiem zrezygnować z tego sportu.
Adrenalina rywalizacji, jak ta w Kraśniku, pozwala w tej zabawie dostrzegać dodatkowe zalety.
Kolejny, bo już dziewiąty ogólnopolski turniej tenisa stołowego. To jest przedświąteczny, bo to jest świąteczny, więc co roku odbywa się przed świętami. Jest ogólnopolski, więc zapraszamy tutaj wszystkich z całej Polski. Dzisiaj mamy na przykład sześciu województw zawodników.
W tegorocznej edycji przedświątecznego turnieju w Kraśniku udział wzięło około stu pięćdziesięciu dzieci w wieku szkolnym.
Przed nami święta, ale profesjonalni sportowcy bez względu na wiek nie myślą jeszcze o wypoczynku. Tak jak młodzi hokeiści, którzy dziś w Lublinie rozegrali turniej towarzyski. Emil Paliwoda.
Michał ma zaledwie pięć lat. Niewielkie doświadczenie nie przeszkadza mu świetnie bawić się na lodowisku.
Lubię jeździć.
A kij nie przeszkadza w jeździe?
Nie.
Okej, a na jakiej grasz pozycji?
Mm, nie pamiętam.
Wbrew obiegowym opiniom hokej wcale nie jest bardziej kontuzjogenny niż inne dyscypliny.
Dzieci są dobrze wyposażone, sprzęt, ochraniarze, kaski, to jest bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Jak syn trenuje już ponad rok, to nie było żadnej kontuzji, problemów ze zdrowiem.
Z pewnością jednak wymaga sprawności, refleksu i koordynacji na najwyższym poziomie.
Najszybsza dyscyplina zespołowa e, na świecie. E, bardzo szybko tutaj można stracić gola, jak równo strzelić. E, potrzebne są duże umiejętności, przede wszystkim jazdy na łyżwach, operowanie e, krążkiem, kijem, no i też e, ciągle, ciągłe myślenie, jak tutaj sobie poradzić, żeby strzelić tego gola.
To jest sport ogólnorozwojowy, w lecie jeździmy na rolkach, dużo to pomaga właśnie w ogólnej fizyczności, tak, takiego małego dzieciaka.
To dyscyplina dla osób o różnych predyspozycjach.
Bramkarzem zostałam przez przypadek, gdy brakowało na turnieja bramkarza i ponieważ chciałem grać, wzięli mnie na turniej i zostałem bramkarzem.
W lubelskim klubie hokejowym trenuje około sześćdziesięciorga dzieci. Z roku na rok robią postępy mimo braku całorocznego lodowiska.
Trenujemy na rolkach, oprócz tego też na sucho, mm, różnego rodzaju ćwiczenia, e, jazda na rolkach, bieganie, e, jazda na rowerach, plus dodatkowo obozy sportowe.
Doświadczenie zdobywają także w rywalizacji z innymi, na przykład w mini-hokeja.
Jest trochę mniej zawodników, po pierwsze, po drugie grają na dwóch e, taflach, na takiej tercji, tak? A duży hokej, seniorów hokej, grają zawodnicy, wczoraj można było podziwiać o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na naszym lodowisku, zawodnicy grają wtedy na całym lodzie, tak?
Rywalami lubelskich hokeistów byli dziś ich rówieśnicy z Nowego Sącza, Siedlec i Dębicy. Emil Paliwoda, Panorama Lubelska.
To za chwilę prognozę pogody zaprezentuje Robert Gołęta. Ja zapraszam na wieczorny serwis na dwudziestą pierwszą trzydzieści. Dziękuję. Do zobaczenia.